Hej wszystkim, ja jestem Buba i witam was w Randomizerze Deluxe, modzie do Gothica, w którym wszystko od dystrybucji itemów, po siłę potworów, czy też nawet rozkład tych potworów jest kompletnie losowe. Celem tego odcinka będzie po prostu dojść do Khorinis, spróbować dojść do miasta, ogarnąć coś po drodze, jakieś może questy, pogadać z N P C-tami. Jeśli chodzi o moje ustawienia, to w przypadku siły potworów ustawiłem sobie jedna trzecia do trzykrotności siły potworów, tak żeby było to całkowicie losowe i potwory nie były tylko i wyłącznie mocne, ale też nawet możemy spotkać jakieś pełzacze, które mają bardzo mało H P i są dosyć słabe. No i zaczynamy. Xardo w zbroi w ogóle paladyna. Nice, nice. <laughs> Ogólnie najważniejsze, że tutaj będzie zebrać wszystko, co się da i zbierać expa ze wszystkiego, co się da, bo jeśli każdy potwór jest losowy, to możemy dostać nawet kurde trolla na start, czy go nie zabijemy, nie wbijemy w ogóle levela. Część z tych itemów oczywiście jest, yy, tak jak tam było napisane, każdy item związany z zadaniem jest, nie jest losowy, dlatego tu kamienną tablicę możemy oddać, dostajemy kolejne pięćdziesiąt expa.
Hej.
Tak samo regały, żeby przeczytać każdą książkę, tylko po to, żeby dostać expa, nie?
Lepiej uważaj.
Okej, teraz co zamiast lagi? Zamiast lagi mamy złoto. <laughs> To niedobrze, nie mamy nawet broni, żeby walczyć na start. Niedobrze, bardzo niedobrze. Musimy coś znaleźć, inaczej będę musiał z pięści walczyć. O, zniszczona zbroja, szkoda, że nie możemy jej używać. <laughs> Wszystkie przemiany też są y, losowe, więc nawet jak przemienimy się w jaszczura, to możemy dostać, ja nie wiem, szczura albo w na przykład owce. Wszystko, dosłownie wszystko. Dlatego też nie wiem, czy jest sens używać przemiany. Chociaż to może być, no wiadomo, jakiś tam sposób na ekspienie, jeśli nie będziemy w stanie niczego zabić kompletnie. <laughs> Zapomniana Dolina Budowniczych. No to niezła mapa. Szkoda, że mi się nie przyda teraz. Zanim tu Darku pójdę, to jeszcze czas trochę minie. <laughs> Maczeta. Prawie do walki broni należy trzy, ale to jest dobra broń, szkoda, że nie mamy na nią... Ale no, to jest też, to jest też fajne, bo będziemy mogli ją potem sobie założyć, zawsze taka jakaś broń będzie. Zniszczoną zbroję w ogóle mogę założyć, tylko to mi chyba żadnych statystyk nie daje. Tak, ale możemy sobie chodzić w zniszczonej zbroi. No, ale mamy jakąś tam broń na zaś, ale no pytanie, czy ja będę kiedykolwiek ją w stanie założyć. Szczaw królewski? Trochę jeszcze jedzonka, jedzonka. Pas chyba zawsze tutaj jest siły, nie? Smocza krew. Okej. Strój farmera, o! I mamy pancerz nareszcie. I ten pancerz też będziemy mogli dać dla Grega.
Pancerz rycerza, no to G G, moi drodzy. <laughs> No to już mamy pancerz na długo, długi, długi okres czasu. Już raczej nic nie będę musiał na chwilę obecną szukać lepszego. Wow, no tego się nie spodziewałem. Zbroja rycerza jako pierwszy item. Fajnie, fajnie. To jeszcze wyjdziemy sobie oczywiście za wieżę Xardasa, też coś może się tam znajdować. Okej. Kobiecy pancerz łowcy smoków? Czekajcie, co? Nie wiem, czy ten miecz to zawsze był. <laughs> Nie ma modelu, ale daje pancerz, okej. Rycerz jest mocniejszy nadal. No dobra. Widzę, że zaczynamy z pełzaczem, wojownikiem. Nie mam żadnej broni. Dlatego niestety, ale będę musiał to skipować. Będę musiał to skipować i prawdopodobnie będę musiał liczyć na to, że mi pomoże Kawalorn. Do Lestera też trzeba będzie skoczyć, bo to jednak jest jakiś tam, wiadomo, info, potem exp u Xardasa. Ale no tu się z pełzaczem bić nie mogę, bo nie mam z czym go bić. Muszę uciekać. To jest pytanie, co jest dalej. Dalej jest tylko ścierwojad. Musimy cały czas uciekać i liczyć na to, że mi Kawalorn pomoże. Tylko że on tam też miał gobliny. I problem w tym, że... No właśnie, smoczy zębacz, gobliny, kretoszczur. Mamy lagę, możemy szybko podnieść i mu pomóc. Aj, zepsułem. Nie, a tak dobrze było. Cholera. Ścierwojad, zostaw mnie! Cholera jasna, zabije mnie znowu. Kawalorn, walcz, musisz walczyć, musisz pozabijać. Bo ja nie mogę ci pomóc, nie wiem jak. <laughs> Nie mam jak ci pomóc. Mogę szybko chyba... Czy sięgnę? Książkę magów wody. Nie, nie to. Laga, laga, laga. Dawaj lagę, dawaj lagę. Jest laga, dobra. Szybko, szybko. Okej. Dobra, ścierwojad leży czterdzieści x po, po takim czasie, masakra. Jak tam się w ogóle idzie ze smoczym zębaczem? No sporo. Ciężko ci będzie, kawaler, niestety. No walcz, musisz. Ja ci nie pomogę, bo ja zginę, jak tylko pomogę. Jeszcze mam zardzewiały topór.
Rapier! <laughs> Zamiast mięsa ze ścierwojada, nice. Postanowiłem, że zostawię Cavalorna w spokoju, niech sam sobie walczy z tym smoczym zębaczem. W Gothicu jest tak, że jeśli trzy razy uderzymy jakiegoś przeciwnika, automatycznie zbieramy z niego agro, przez co mógłbym mnie zaatakować i zginąłbym na hitka. Poczekałem sobie na spokojnie do końca, aż mu H P spadnie do, do praktycznie minimum, prawie do zera i zapisałem grę. Tylko po to właśnie, żeby spróbować ewentualnie go dobić i zgarnąć za niego cały profit w postaci expa. No a to z drugiej strony dało nam od razu level.
No, koniec z tobą, bestio!
No, udało się dobić siedemset expa i kolejny poziom. Sztos! Nareszcie możemy pogadać z Cavalornem.
Chwila.
Ciekawe właśnie, czy ja przypadkiem dostanę coś innego od niego, jak wezmę tego questa z tym? Znaczy w sensie, żeby dał mi trochę lepszy sprzęt, czy nie?
Potrzebuję le...
Te świnie nie zost... Mogę.
Tak, no a co z leczeniem?
Zostały.
Pewnie.
Aha, czyli jednak chyba nie? Zaraz zobaczę. Nie, czyli dostajemy to samo. Okej, spoko. No to czyli te rzeczy z questu dostajemy takie same. Okej. Armia ciemności, śledź oraz runa mocy miecz dwuręczny. No to nieźle. <laughs> Dobra, będziemy się wracać chyba tamten, do tego. Do Lestera jeszcze, tylko tutaj sobie skoczę z tyłu, zobaczę, co tam mamy. Szkielet? Jak twardy będziesz, kumplu. Może jednak go zostawię w spokoju. <laughs> No dobra, spróbujmy zawalczyć z pełzaczem wojownikiem. Z pełzaczem akurat o tyle fajnie się walczy, że no nie jest trudno. Tylko pytanie, jak ciężki, ile H P ma? Jeśli ma dużo H P, to będę musiał go przeskipować. Ma sporo H P, ale nie aż tak tyle, nie aż tyle co normalnie chyba. No, nareszcie, ale tylko sześćdziesiąt expa. Tyle z nim walki, myślałem, że więcej expa dostanę, bo exp też jest losowy, o ile dobrze pamiętam. Kiepski miecz półtoręczny. To jest właśnie fajne, bo na przykład z owcy możemy dostać trzysta expa, czy tam ile, nie? Ale kurde, tyle walki tylko po to, żeby dostać sześćdziesiąt expa. Mam jeszcze krzepicę, pytanie jak ciężki jest. No nie ma jakoś super dużo H P. O, a tutaj za krzepicę dziewięćdziesiąt expa. Zbroja magnata. <laughs> No ten rycerz jak najbardziej lepszy, póki co. Kiepskie ostrze magiczne, jednoręczna. Też fajna, zobaczcie. No spoko. O kurwa. Warg. Olo ma H P.
Po tej śmierci stwierdziłem, że pójdę sobie na lewo, po prostu przeskipuję tego warga, zobaczymy, może jakoś się uda między koło niego gdzieś tam przejść. No i poszedłem sobie w lewo jaskini, tutaj spotkałem właśnie wilka i jest tam z tyłu jeden bagienny truteń. Ale bagienny tego trutnia całkowicie przeskipuję sobie, tylko zbiorę drop ze skrzynek, bo jednak on cały czas lata, cały czas tutaj gdzieś fruwa i to jest trochę irytujące, przez co no, walka z nim wydłużałaby się niepotrzebnie. Znalazłem tu starą zbroję rycerską, ona daje troszeczkę więcej odporności na ogień, stwierdziłem, że ją założę. Potem się okaże w dalszej części odcinka, że mając tą zbroję na sobie nie możemy rozmawiać z niektórymi N P C-tami, przez co musiałem ją zdjąć. Ale to nie ma problemu, bo zbroja paladyna nadal działa tak samo jak i ta. No i potem po prostu już ruszyłem sobie do Lestera w Kotlince. Lester w zbroi strażnika.
To naprawdę.
<laughs> To nieźle.
Le to.
Do wybicia wszystkich przeciwników w Kotlince wykorzystałem Lestera. Lester, jak wielu innych N P C-tów, jest nieśmiertelny po prostu, tylko może tankować, atakować, walczyć sam tak naprawdę. I tutaj po prostu zastosowałem taką samą taktykę jak w przypadku Kawalorna. Zapis przed samym końcem, a potem po prostu spróbować dobić, żeby zyskać tego expa. Do pokonania miałem jaszczura ognistego, ścierwojada, którego sobie oczywiście pokonałem samotnie już bez problemu. No i oczywiście lodowego golema. W przypadku lodowego golema niestety ta taktyka nie podziałała. Lester mimo naprawdę wczytywania kilkunastu razy nie chciał go uderzyć delikatnie, lekko, tylko po to, żeby zostało mu dosłownie ciut, ciut H P. Za każdym razem na samym końcu walił mu takiego mocnego kryta, przez co ten golem padał. Stwierdziłem, że po prostu najzwyczajniej w świecie odpuszczę całkowicie i niech pada. Po prostu stracę tego expa, ale będę miał luta. W jaskinicy za kotlinką zauważyłem też jedną ciekawostkę. Zobaczcie, że mobki, które są przypisane na stałe w danym miejscu do jakiejś lokacji, faktycznie zawsze się tam respią. W tej przypadku akurat są to właśnie młode, olbrzymie szczury. One zawsze tu były i najwyraźniej mod nie potrafi tego zmienić, bo są przypisane na stałe. Duży magiczne ostrze na smoki, co? Jaki endgame'owy w ogóle miecz. Masakra.
O, no i mamy broń jeszcze do tego, do Harada. Pięknie. Nie musimy nawet szukać orka, ani próbować go zabijać. Teraz już mamy tak naprawdę wszystko na wjazd. Świetnie. No to trzeba lecieć teraz do bandytów w sumie. Podczas wychodzenia z kotliny moim oczom ukazał się kolejny pełzacz wojownik. Tutaj niestety popełniłem jeden ogromny błąd początkującego. Nie zapisałem przed walką z nim. Byłem pewien, że po wyjściu z tamtej na dole jaskini zapisałem, ale no nie. Chodziłem po zejach, szukałem, patrzę, no kurde, nie mam tego save'a. No i musiałem od nowa wszystko zrobić, raz jeszcze. Ubić całą jaskinię, pozbierać itemy. Ale to też dało jedną cieka- całkiem ciekawą rzecz do ogarnięcia. Zauważcie, że przy śmierciu mobów dostajemy inne itemy. Tym razem dostałem jakieś zwoje i tak dalej. Dlatego jeśli ktoś komuś nie odpowiada jakiś item, może zawsze sobie wczytać. Poszedłem sobie z Kawalornem jeszcze wybić bandytów przed pójściem dalej do miasta. Oczywiście przed rozmową yy, pogadałem jeszcze z Jessim, żeby sobie stąd poszedł. Wiadomo, dodatkowy exit z maleta. I tutaj możecie zauważyć, że nie mam na sobie zbroi. Bo to jest akurat druga moja próba.
Nie powinieneś tu przychodzić.
W pierwszej próbie miałem na sobie zbroję, przez co Kawalorn nie dał mi pięćdziesięciu sztuk złota na to, żebym kupił sobie jakieś ubranie od wieśniaka. A tego złota, no, najzwyczajniej w świecie mam mało, dlatego chciałem mieć jakiś tam, jakiś tam zapas, żeby faktycznie kupić to ubranie. No i oczywiście po tych bandytach poszedłem już w stronę farmy Lobarta, żeby pogadać z resztą, kupić ubranie i wyruszać w końcu do miasta.
No to zała przynajmniej jakie za... A co za... Dzięki temu jeden z tych za nie powiedz... A, a.
Oh my god, Malet nie żyje. Niedobrze. Na farmie Lobarta niestety nie było zbyt wiele rzeczy do roboty. Jak widzicie tutaj mamy mnóstwo potworów, a to dlatego, że ustawiłem wszystko na losowo. Jest jedna opcja w ustawieniach moda, gdzie możemy sobie wyłączyć po prostu yy, zamienianie owiec na jakieś tam inne potwory, bestie. Ja chciałem full losowość i dlatego wyszedł taki chaos. Ubiłem sobie po prostu jednego pełzacza z tyłu gdzieś tam, wbiłem sobie dodatkowy poziom.
I jedyna rzecz, jaką zrobiłem, to po prostu było pójście do domku Lobarta, zgarnięcie zbroi farmera ze skrzynki, tylko po to, żeby faktycznie dać ją Gregowi. Po prostu nie byłem pewien, czy ta zbroja, którą posiadam, będzie odpowiednia dla tego questa. Niestety, no, reszta ludzi po prostu poumierała, przeżyła tylko Hilda, chociaż ona poszła walczyć, więc nie wiem, czy jak poszedłem do Grega, to czy ona przeżyła.
Jedna bestia mniej.
<laughs> Greg mówiący kobiecym głosem, nice. Eliksir siły. Chło. Zaraz, zaraz, czy to kantar w spódniczce? O, jak ładnie. Kantar. <laughs> To niezły kantar.
Ubierz się odpowiednio. Nie chcę, by widziano mnie z kimś takim. Ubierz się odpowiednio.
O matko, dobra, już.
Nie chcę, by widziano mnie z kimś takim.
Zdejmę zbroję, może być?
Hej!
<laughs> Czyli najwyraźniej z tamtą zbroją nie można gadać zbytnio.
Kogo my tu mamy? Idziesz do miasta.
Nędzne pię...
Złoto to nie wszystko. Mam przeczucie, że... I kto wie?
Okej, tak założę z powrotem ten. <laughs> Jeśli chodzi o wejście do miasta, to stwierdziłem, że pójdziemy sobie od wody. Zawsze jest to wiadomo pięćset expa dla Resa, a przy okazji też niezły dialog. Dodatkowo tutaj po drodze jeszcze wybiłem sobie dwe, dwa potworki, jednym z nich właśnie była polna bestia, zaś drugim topielec. Topielec okazał się niezbyt ciężki w sumie. A najlepsze jest to, że za pokonanie tego topielca otrzymaliśmy chyba trzysta osiemdziesiąt expa, co jest naprawdę ogromną ilością.
Nie musisz mi tego mówić. Tak mówią pisma.
Kościany łuk nawet? iks de.
Żadna tajemnica.
I też jeszcze e, kruczy dziób sto dziesięć obrażeń. Sztos, tylko nie mam niestety na razie siły. Oczywiście to się kiedyś jeszcze, jeszcze może przyda, zobaczymy. Na razie, na razie przejdźmy dalej.
Czemu nie doszło to do mnie wcześniej? Nie musisz. Mogłem.
Błogosławione ostrze magiczne. Jednoręczne. <laughs> Przy wschodniej bramie miasta zrespił się niestety jaszczuroczłek. Na początku myślałem, że się stwanie, że pobiegnę sobie po prostu koło Miki, Mika mi pomoże, ewentualnie go ubić, albo po prostu załatwię tą sprawę za mnie, nie będę musiał się męczyć z tym jaszczuroczłekiem. Tylko że zapomniałem jednej bardzo ważnej kwestii. Mianowicie Mika nie jest nieśmiertelnym N P C-tem, przez co mi po prostu najzwyczajniej w świecie umarł. Musiałem wczytać tego save'a i spróbować kombinować w inny sposób. Początkowo myślałem, że może uda mi się jeszcze go pokonać jak zwykłego orka, bejtując jego ten atak do przodu, ale no jego ilość H P po prostu przerażała. Stwierdziłem, że wczytam sobie save'a, zeskoczę trochę dalej skałką i pobiegnę dookoła bramy.
Oczywiście jeszcze pogadałem sobie przy okazji z Miką, dałem mu te hajsy za ochronę, czy też za pomoc.
Z Farmer. Co?
On mi się później przyda do kolejnego questa z odebraniem paczki i z bandytami, bo też nie wiem, jak ciężcy będą w przyszłości.
Jestem jednak na początek. Czemu nie? Wspaniale.
Po rozmowie po prostu z Miką już poszedłem sobie spokojnie na górkę do miasta.
Mam tylko jedną prośbę.
No i nareszcie, moi drodzy, dotarliśmy do Khorinis.
Chyba...
Zainkasowałem pięćset expa dla Resa za dotarcie tutaj od strony wody, czyli za przypłynięcie.
He.
Pogadałem z nim i oczywiście wykorzystałem wszystkie punkty nauki, jakie tylko zdobyłem do tej pory.
No jasne. Jeżeli on tego nie widzi, przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Wszystko oczywiście wpakowaliśmy w siłę. Wiadomo, siła zawsze spoko w Gothicu. Będziemy lecieć właśnie pod jakieś bronie jednoręczne bądź dwuręczne.
Inaczej bym się do tego zabrał. Dobrze.
I ostatecznie mamy czterdzieści punktów siły. Możemy założyć lepszą broń.
Naprawdę sama widziałam.
No na razie nic lepszego nie założymy, możemy tylko założyć zardzewiały krótki miecz, no ale zawsze coś. Moglibyśmy zakładać zardzewiały topór, ale dwuręczną bronią nie chciałbym walczyć. No dobra.
To było oczywiste.
<laughs> Jakie stare i śmieszne. Moje jeszcze za, na, na ciebie za wcześnie, później, później, nie teraz, dobra?
To naprawdę nie mój problem.
I tu może być dramat właśnie, bo tu są kurde owce, a owce też się zmieniają. Zobaczcie, Alwin się napierdziela z jakimś kretoszczurem, jakąś harpią, z krzepicem. Żeby walczyć jakoś sensownie z harpią i skrzepicą, musiałem je odciągnąć mocno do tyłu i walczyć z nimi na równym poziomie, tak żeby moja broń faktycznie nie trafiała. Niestety Alwin umarł, harpia go zabiła, dlatego mimo iż tutaj dalej kontynuowałem walkę, wczytałem grę od razu po tym i zacząłem jeszcze raz kombinować, żeby faktycznie Alwin przeżył. Udało się od razu osiągnąć jeden fajny efekt. Wleciała harpia razem z Alwinem do domu, uderzyłem już szybko trzy razy, żeby zgarnąć jej agro, no i udało się ubić harpię bez śmierci Alwina. Potem jakiś została krzepica, jakieś tu magiczne N P C-ty zaczęły skakać z dachu, robić jakieś dziwne long jumpy i zmasakrowali krzepicę po prostu w chacie Alwina, co było całkiem komiczne. No, wlecieli dosłownie wszyscy, nie? Jakieś obywatelki w stroju magów wody i tak dalej. No całkiem fajna, ciekawa rzecz. No i na sam koniec pozostało tylko wejść do miasta. Oczywiście wyszedłem sobie, tak jak zwykle wychodziłem normalnie, żeby oddać zioła Konstantina, ale no niestety nie mam ziół, dlatego wziąłem ten glejt od Kantara. Zdjąłem jeszcze oczywiście zbroję, żeby to zaraz nie było, że o, paladyn, możesz wejść.
A dlaczego?
<laughs> Mamy w ogóle strażnika w ubraniu obywatelki, ale na szczęście się udało.
Dlaczego?
Wszystko ładnie, z przepustką wejść do miasta i została nam tylko jeszcze rozmowa z Lotarem.
Mam prze... Pozwolisz mi... No popatrz, już mi
Stój! Jestem nasz do...
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Co muszę zrobić, żeby zdobyć taką zbroję jak twoja?
Co takiego? Nawet nie jesteś członkiem straży. Nie jesteś nawet obywatelem.
<laughs>
Skąd ci przyszło do głowy, że mógłbyś założyć zbroję paladyna?
Znaczy, nie wiem czy wiesz, ale mam na sobie.
Tylko kilku członków straży, którzy wykazali się szczególnymi...
<laughs>
Jeśli chcesz zostać...
Mówią to i owo.
Okej.
Niczego jej już nie powiem.
Jeśli o całej...
Mam swoje zdanie na ten temat.
No i dobra. Udało nam się dojść do miasta. Wbiliśmy level trzeci, mamy czterdzieści siły.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Ekwipunek jest całkiem zacny. Problem pojawia się teraz, w tym momencie, gdy nie mam w ogóle potek.
Mam swoje zdanie na ten temat.
Nie wiem co z potkami. Tu jest problem.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Z broni to ja mam na, nie wiem, na najbliższe dziesięć lat.
To było oczywiste.
Włącznie z El Bastard, jakimiś błogosławionymi ostrzami magicznymi. No jest tego pełno, nie?
Nie mów.
Nie wiem, nie wiem. <laughs> Jest całkiem ciekawie.
Musiały pojawić się.
<laughs> Cóż, moi drodzy, to było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek.
Sama tego nie chciałam.
Tak naprawdę, no, wiecie jak wygląda randomizer.
Możemy jedynie przeczekać.
To może być różnie. Może, może się okazać, że zaraz znajdę na przykład jakieś, nie wiem, jakieś zaklęcie, które będzie niszczyło wszystko, co się dzieje
Daj spokój. Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Nie może tak dalej być.
dookoła. Pełno N P C-ów może poginąć.
Nie mogę zajmować się wszystkim.
Ciekawe w ogóle, co w Górniczej Dolinie może się dziać, że tam jest tak dużo orków, a każdy mob jest z, randomowy.
Nie trzeba mi więcej
Nie wiem. Jeśli chcecie, żebym to kontynuował, śmiało piszcie w komentarzach.
On po prostu za dużo gada.
Nagrałem to tylko tak po prostu dla siebie, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Wygląda to całkiem nieźle. Ale czy jest warto, czy warto to kontynuować, to tak naprawdę możecie już wy sami powiedzieć mi,
Tajemnica. Nie wszyscy wiedzą.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
czy, czy warto, czy nie. Ja się z wami żegnam, dzięki serdecznie za oglądanie
Gdyby było
Trudno wierzyć.
i trzymajcie się.